Witam serdecznie w drugim odcinku naszego podcastu Jutro należy do nas. W tym oto podcaście porozmawiamy o naszych inicjatywach. No właśnie, jakie mamy inicjatywy?
Między innymi następną inicjatywą będzie szkolenie dla seniorów, żeby zaprzestać takiemu zjawisku, jakim jest cyfrowe wykluczenie.
No właśnie, no bo jutro należy do nas i do was, moi drodzy seniorzy. W ogóle bardzo ciekawa była, powiedzmy, historia związana z naszym pomysłem. Moja kochana mama jest, przepraszam mamusiu, najukochańsza, żeby nie było. Moja mama jest radną Wolsztyńskiej Rady Seniorów i pojawił się pomysł, aby zrobić takie szkolenie. No i wiecie co, no była masakra, bo przyszła i powiedziała, że złożyli im ofertę za blisko złotych. A mówię, mamo, przecież możemy my to zrobić. No i Bartek kończy już technikum informatyczne. Paweł uwielbia swoją informatykę. Pozdrawiamy Magda. <laughs> No i powstał pomysł, żeby zrobić takie szkolenie. Może opowiedzcie chłopaki coś o tym, jak planujecie w ogóle to szkolenie dla seniorów.
Mhm. Poza oczywistą prezentacją, gdzie będą wskazane podstawy dosłownie, bo na przykład zakładanie sobie hasła do telefonu, albo co chcemy jeszcze na pewno zrobić, to przekazać to, że budziki, które można ustawić, nie będą służyć tylko i wyłącznie do budzenia ze snu, tak? Ale można to wykorzystać jako fajne przypominajki właśnie typu dla seniorów, na przykład o wzięciu leków. Między innymi od sfery technicznej chcemy zrobić klasyczną, czystą prezentację, jednak chcemy to jeszcze połączyć z prezentacją, którą będziemy mogli robić w czasie rzeczywistym.
Przede wszystkim jednak chcemy zwrócić uwagę na kwestię bezpieczeństwa. Wśród starszych osób, które już trochę technologię poznały, dalej panuje pewna niechęć związana z tematem bezpieczeństwa właśnie. Wiele z tych osób nie chce zakładać sobie haseł albo innych zabezpieczeń, ponieważ wychodzą z założenia, że nie mają przed nikim nic do ukrycia albo po prostu nie chcą robić sobie kłopotu i bać się, że na przykład takie hasła zapomną. A to jest błędne myślenie, bo w dzisiejszych czasach brak zabezpieczeń rodzi wiele różnych niebezpieczeństw, o których na pewno będziemy ostrzegać, jak i również pokazywać, jak można się przed nimi uchronić.
Co jeszcze chciałem powiedzieć, to jak wiadomo, technologia jest dla ludzi i też oprócz tego wszystkiego chcemy pokazać, że nie ma się czego bać, bo korzyści płynące z korzystania ze smartfonów w dzisiejszych czasach, no tak na dobrą sprawę, no nie da się policzyć w żaden sposób.
Znaczy wiesz, no przede wszystkim to, co było też bardzo fajne, opowiedziano mi historię babci niejakiego Damiana Kupczyka, pozdrawiamy Cię Damian, prezesa Fundacji Rodziny Czapczyńskich, w której mówił, że przede wszystkim starsze osoby umiejące korzystać z technologii mają mniejsze poczucie wykluczenia, to jest po pierwsze, a po drugie mniejsze poczucie samotności. Jednak Messenger, WhatsApp, czy powiedzmy szeroko ujmowany telefon pozwala do siebie zadzwonić, pozwala ze sobą porozmawiać. A właśnie, a przewidujecie na przykład Skype, czy uważacie, że dzisiaj już lepiej było to przełożyć na Messengera na przykład?
No, generalnie Skype'a raczej byśmy pominęli, on jest coraz mniej używany, raczej częściej używa się takich rzeczy jak Teams, jak Google Meet, albo po prostu Messenger facebookowy. No to są już takie komunikatory, które w tej chwili są najczęściej używane, głównie przez młodsze osoby, ale przez starsze również powinny być, więc raczej Skype'a pominiemy właśnie na poczet tych trzech, które wymieniłem wcześniej.
To strasznie ciekawe. Bartek, a ciężko jest przygotować taką prezentację dla przykładowej swojej babci i dziadka?
Myślę, że większym problemem niżeli sfera techniczna i oprawa graficzna tej prezentacji jest tu jednak przygotowanie sfery merytorycznej, ponieważ no, jednak różnica pokoleń będzie robiła swoje i na przykład nie będziemy mogli używać, nie chcę powiedzieć fachowych, ale nie będziemy mogli użyć niektórych pojęć, tak? Jak na przykład niektórzy z nas będą kojarzyć, co to są tweety, jeżeli chodzi o Twittera, tak? Albo
Facebookowy wall, stories na Instagramie.
między innymi albo reelsy, albo shortsy i tak dalej, ale myślę, że jednak
Chcesz babcię nauczyć Instagrama?
czemu nie?
Może od razu YouTubka.
A czemu nie? Działamy przeciwko wykluczeniu technologicznemu, tak? Technologia nie jest ograniczona, jeżeli chodzi o wiek.
No to super. W ogóle to jest chyba pierwszy taki projekt w Wolsztynie, gdzie młodzi ludzie będą pokazywać, bo uczyć to chyba źle kojarzące się ostatnio słowo, jakby pokazywać świat technologii osobom od siebie dużo starszym, ale z tego, co sądowała w ogóle moja mama, to powiedzieli seniorzy, że to jest świetny pomysł, szczególnie wtedy, kiedy to uczą no właśnie młodzi ludzie, którzy na tej technologii zjedli zęby. No i wiecie, to będzie w ogóle hit, jak babcia, która nie obsługiwała smartfona, nagle wyśle wiadomość do wnuczka. Hej, kiedy będziesz na obiedzie?
Albo Snapa.
O nie, no Snap. Aha, Snap, rozumiem. Stories z Instagrama wzięła się ze Snapów, no i można by było powiedzieć, że wyślę Snapa, placek gotowy, wpadaj. Okej. To nasza pierwsza taka inicjatywa. Zastanawiamy się nad kolejnymi. Powiedzcie mi, czy ujawniamy, jakie mamy plany, czy dopóki nie dopniemy tego na ostatni guzik, nie będziemy mówić.
Myślę, że rąbek tajemnicy możemy zdradzić. Jedną z inicjatyw, jaką na pewno chcemy podjąć, są igrzyska międzyszkolne w różnych, myślę, ciekawych zadaniach.
Wespół z Collegium Humanum, w którym mam przyjemność pracować, mamy zamiar zrobić pewnego rodzaju, jakby to ująć, no, to nie jest projekt, nie? To rzeczywiste pewnego rodzaju igrzyska.
To znaczy, to jest normalne wydarzenie, gdzie my po prostu chcemy zintegrować różne środowiska ze sobą, między innymi takie jak właśnie szkoły średnie w Wolsztynie i okolicach, jak i uczelniane, tak, studentów.
Okej, to może ujawnimy to, co będzie pierwszego dnia, bo drugi dzień jeszcze jest poniekąd owiany enigmą. No i to może być bardzo ciekawe.
Asystent Google też się chciał dołączyć do rozmowy. <laughs>
Pierwszy dzień to mają być igrzyska szkół średnich w czterech albo pięciu dyscyplinach i uwaga, robią to moi studenci zarządzania i psychologii. W ogóle wymyślili, że włączymy w element grywalizacji w przygotowania do matury. Paweł, akurat trzecie klasy, to pewnie coś dla ciebie. Będzie gra miejska, która miałaby przygotowywać do powtórki z matury. Oprócz tego ma być turniej w Fifkę, czyli ta twoja liga.
Tak, Wolsztyńska Liga Esportowa.
Do tego ma być turniej w Just Dance, a jakby wisienką na torcie będzie turniej w golfa, ale uwaga, w wirtualnej rzeczywistości w Oculusach. Przywozimy z Collegium Humanum Oculusy i rozwiniemy trawkę i będziemy grać w wirtualnego golfa. Co myślicie o tym?
No według mnie to jest super inicjatywa, bo jednak pomimo tego, że może teraz jest majówka w Wolsztynie i jednak jest organizowana impreza.
Kiedy nagrywamy, to jest majówka.
Tak, no <laughs> racja. Ale według mnie super inicjatywa, bo jednak będziemy mogli niesamowicie mocno pracować dalej na rzecz Wolsztyna.
W ogóle wolsztyński krajobraz jest dosyć urokliwy w swojej istocie, bo mimo tego, że blisko mamy do lasów, to jeszcze w okolicy są dwa jeziora, z czego przy jednym znajduje się szlak żurawi, przez który spacerując można podziwiać widoki. Może nie polecałbym się latem kąpać w jeziorze, ale wokół jeziora Wolsztyńskiego na pewno uroki miasta można podziwiać.
A w ogóle wiecie, jak oni to nazwali? Challenge Humanum, podejmij wyzwanie. W ogóle fajny naming, fajni ludzie. Będzie to pewnie pierwsza inicjatywa, drugi dzień dopinamy i też będzie mega ciekawe. Mogę tylko powiedzieć, że rozmawiamy z firmą, która miałaby, znaczy w ogóle w zamyśle drugi dzień miałby być festiwalem nauki. Miałaby na przykład przyjechać firma, która by pokazywała druk 3D. I to jest, a może będą warsztaty dla dzieci z długopisami 3D, jak nam się uda dogadać. Więc to są takie rzeczy, które no, jeszcze Wolsztyn tego nie widział na pewno, więc nasze pomysły, myślę, że też przede wszystkim wasza inspiracja. Powiedz mi, Paweł, ty już sondowałeś trochę takie pomysły, jak ludzie na to reagują?
Tak, owszem, rozmawiałem między innymi z moimi znajomymi i generalnie ludzie się na to zapatrują bardzo dobrze. Myślę, że jest rzeczywiście taka inicjatywa w Wolsztynie jak najbardziej potrzebna, tylko nie ma mocy, żeby ją zrealizować i my taką mocą właśnie jesteśmy i ją reprezentujemy.
Bartek, a ty?
Również mogę tylko teraz powtórzyć słowa Pawła, dosłownie wykradł mi je z ust. Ale faktycznie myślę, że jeżeli damy możliwość Wolsztynowi kolejnej integracji, po prostu świetnej zabawy, tak? Możemy też pokazać edukację w ogóle od zupełnie innej strony, nieznanej nam ze szkolnych ławek.
W ogóle chciałem powiedzieć tylko jedną rzecz i was trochę skorygować, bo to nie jest tylko promocja Wolsztyna jako miasta, ale przede wszystkim powiatu wolsztyńskiego, bo tak naprawdę w powiecie wolsztyńskim są 4 szkoły chyba średnie. Jeśli pomyliłem się, panie starosto, to bardzo przepraszam. Mam nadzieję, że poprawię się. Pracowałem kiedyś w Wydziale Edukacji i chyba nie za bardzo to zapamiętałem.
Ale tak, mamy co najmniej 4 szkoły średnie, jedną w Przemęcie, dwie w Wolsztynie i jedną w Powodowie. Także myślę, że to będą bardzo ciekawe rzeczy, a do igrzysk chcemy sprowadzić jeszcze inne szkoły i wszyscy na nasz pomysł patrzą z ogromnym podziwem i przede wszystkim z takim zaciekawieniem, jak można z jednej strony angażować młodych ludzi do tworzenia takich rzeczy, a z drugiej strony jak można wykorzystać mechanizmy grywalizacji do na przykład powtórki maturalnej. Więc moi drodzy, mamy jeszcze kilka inicjatyw i teraz jest tylko pytanie, czy nam starczy czasu, nie? Pytanie jest, czy będziemy mieli fajnych partnerów. No, na pewno już wiemy o tym, że powiat wolsztyński jest mega otwarty na naszą inicjatywę. Powiat grodziski również. Wstępnie powiat nowotomyski też, więc mam nadzieję, że nam się uda. Okej. Dzięki bardzo za kolejny podcast. To już drugi podcast. Jutro należy do nas. I żegnam się z wami ja, Filip Szymczak.
Paweł Sławiński.
I Bartosz Judt. Trzymajcie się, na razie, cześć i czołem.